Dzień dobry, dzień dobry. Witam biegająco i zapraszam na poranne oddychanie bladym świtem. Ale najpierw, kochani, pokażę Wam tutaj to miejsce, gdzie jestem. Tu jest trójka, autostrada, ten odcinek, o, to jest autostrada, która idzie przez całe Niemcy od Holandii, tutaj na sam dół do Monachium. Tu leci do Regensburga. Do Monachium, Berlin, Berlin-Monachium to dziewiątka, ale oczywiście od trójki też można dojechać. Zobaczcie, zobaczcie blady świt. Wschód słońca 7:44, a teraz jest 7:20. Wow, ta góra przypomina mi <laughs> babkę drożdżową mojej mamy, która piekła ją na święta wielkanocne. Oh. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na poranne oddychanie. Nie mam statywu, nie wzięłam, nie pomyślałam, że będzie tak pięknie, ale położę telefon. Uwaga, na ziemi kładę. I zapraszam na poranne oddychanie. Wdech, wydech. I tak po żołniersku 10 razy. I ostatni na spokojnie. I ten ostatniejszy. I luzujemy. Podskakujemy, ruszamy rękami, ruszamy głową. Jednym słowem poranna gimnastyka. <laughs> Zobaczcie, po prostu jestem zachwycona. No jest po prostu cudownie. Jest po prostu cudownie. A teraz jeszcze jak będzie piękne, bezchmurne niebo, no troszeczkę chmur jest i zacznie wschodzić słońce. Pa, miłego dzionka, pa. <laughs> Nie ma to jak babka drożdżowa i ręki. <laughs>